Hej, siemanko, witam was wszystkich bardzo, bardzo, ale to bardzo serdecznie w następnej serii, następnej części, następnym odcinku, bodajże piętnastym, który będzie składał się z miliona miliardów innych mniejszych odcinków. A więc wyjaśniając, e, nie skończyłem poprzedniego mm, piętnastego, nie, czternastego odcinka chyba? Tak czy siak, nie, nie skończyłem ostatniej części ze względu na to, że mi gra crashowała i ze względu na to, ile razy bym próbował to powtórzyć, a to jest mimo wszystko bardzo czasochłonne, żeby kurde tak wiecie, klikać, żeby to się przewijało, potem robisz sobie przerwę pół godziny, żeby żeby dojść do tego samego momentu i dowiedzieć się, że dalej to kurde crashuje. No kurde, przepraszam was najmocniej, niestety wyżej dupy nie podskoczę. Dlatego chwyciłem kolejny replay, który mam nadzieję będzie się podobał. Naprawdę chciałem zobaczyć, co się tam stało, bo i był Arthas, e, znaczy Lich King, i był Kil'jaeden w jednym momencie i mieli się nakurwiać. Ragnaros zginął jak idiota. No zdarza się. Mniejsza, mniejsza naprawdę o to, co się stało. Ale teraz mamy kolejny odcinek i mam nadzieję, że ten będzie równie ciekawy. E, w grze znajdziemy kilka typowych nam znanych już postaci. Zacznijmy od krwawego elfa, którego no, nie znam. Pierwszy raz będę chyba miał z nim do czynienia. To jest Nor Beast Nor Man. Natomiast w, w Plagę wciela się poprzednio, tak samo teraz, Ghost. W Le Legion Legion. No, w Północy Legion będzie wcielał się Name. W, w, w Dalaran będzie się wcielał Treeherd. W Krasnoludy Gilgamesz. W Dark Horde Glory, w zwykłą Hordę Kuliach. Nie, Kulicz, przepraszam. E, pewnie coś tam dalej jest napisane, ale niestety nie wiem. W Forsaken będzie Kel'Thuzad, w Scourge, fu, przepraszam, w Cult of the Damned wciela się Neltharion, czyli już mamy tutaj prawdopodobnie jakiegoś kombosa, to trzyosobowego. Zakładam, że Kel'Thuzad szybko przejdzie w Sylwankę, odda Sylwankę do zabicia i przejdzie na stronę płonącego, fu, nie płonącego Legionu, tylko Plagi. Natomiast w Silverhand wciela się Helzak. Fajny gościu będzie grał trollami, a Arthos będzie grał Dragonmaw Clanem. Więc niewiele przeciągając, zobaczmy, co się teraz już dzieje. Wejdę sobie w oglądanie Kel'Thuzada, bo zazwyczaj tak bywa, że on najciekawsze rzeczy tutaj odpierdziela. E, Netrezimowie jeszcze nie wycofali się do Legionu. Wow, new hero, swag, lol, man, oh my god, kek. New hero, ale kto? Bo co, Kazak? Kazak już był. Tutaj ten, tu Deferok, Balnazar, czyli cała nasza trójka Netrezimów.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Tutaj wojska Kel'Thuzada już podchodzą, już się grupują.
Zaraz będzie srogie wejście prawdopodobnie w Lordaeron, żeby zająć Undercity.
Miasto sojusznika potrzebuje pomocy.
Don't destroy my Valkyrian, pisze. Czyli już wiadomo, że będzie sytuacja, w której e, Sylwanka płynie. Znajduje się ona tutaj, tak. I będzie chciała zająć Valkyrion, który znajduje się tutaj. Yeah, yeah. Uh, that wasn't to you.
Miasto sojusznika potrzebuje pomocy.
Raczej nie ma to zbyt wielkiego znaczenia, bo już dochodzi do zdrady.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Tak, dokładnie. Lordaeron został przejęty i Undercity zostało zagarnięte przez Kel'Thuzada. A Netherezimowie tutaj powinni jak najszybciej uciec. Nie wiem, nie, dziwię się, że jeszcze nie uciekli. The Frozen Throne survived the first impact of Illidan's demonic spell.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Blah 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 blah.
Miasto sojusznika potrzebuje pomocy.
Back Sylvanas and the Ranger for second they true must
Jeść, jeść.
Get betrayed on first second. No tak zazwyczaj bywa, że w pierwszych sekundach zostajesz zdradzony. Ale zobaczmy, co się dzieje w Tyrshend. Tutaj jednostki Silverhandu próbowały się bronić przed pierwszym atakiem ze strony Nelthariona.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Neltharion tutaj niewielką ilość wojska przedstawił, więc e, to było dopiero takie zaznajomienie się ze swoim przeciwnikiem, mówiące: o, siemka, cześć, co tam słychać? Chciałem pokazać ci, że mam troszkę wojska, będę cię tutaj nękał.
Wybrać
Natomiast krwawe elfy, można stwierdzić, że wybierają jedną drogę w kierunku Illidari, przejdą na
Jest.
Po drugiej stronie oczekuje nas mój dar,
e, ich stronę, połączą się z Lady Vashj, za chwilę pójdą odwiedzić Illidana, przejąć go do siebie i o panie, co tu się będzie działo?
a stworzy wam nową przyszłość. Zaspokoi palący.
I haven't played in so long. Oh, Nethers, don't have Carrion Swarm anymore. Don't destroy my Valkyrian.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
No tutaj się upomina, żeby nie zniszczyć Valkyrionu. Pewnie ma ku temu jakiś powód. Find Illidan in Outland. No, Illidan był chyba gdzieś bodajże tutaj.
Niechaj tak będzie.
Dokładnie, tak, tutaj był Illidan, dlatego też do niego przyszli i zajęli go.
Lordzie Illidanie, moje krwawe elfy i ja będziemy ci służyć. Powstań więc, młody Karion. Będziesz mą prawą ręką i zwiastunem mego gniewu.
Prawa ręka. Zwiastun mego gniewu. <laughs> Whatever. Ewidentnie nie idą już w tym kierunku, więc tutaj nasi chłopcy mają troszeczkę więcej do popisu.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Co się dzieje? Tutaj właśnie te jednostki elfów mimo wszystko zamieniały się w Wretched, ale to już nic nie ma. Illidan is no revival should die without the Skull of Gul'dan. Bez czaszki Gul'dana Illidan ee, zginie i już nie wróci.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Schwytam Illidana.
Jednostki Silverhandu uciekają, będą chciały się przetransportować do e, Tyrshand i tam przeprowadzać kolejne natarcia, kolejne ataki.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Na południu zajmują jakieś grzyby, które tutaj się zawsze odrastają. Krasnoludy pewnie zaraz będą walczyć. O nie, tutaj już jednak była walka. Tutaj Devil May Cry, przepraszam, Dragon Maw Clan zaatakował. Natomiast Falstad już tu widzi pierwsze próby uderzenia na Menethil's Harbor, który znajduje się dokładnie tutaj.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
On nie jest broniony, prawdopodobnie wszystkie wojska, które posiadał.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
E, Krasnoludy zostaną przetransportowane tutaj. W tym punkcie będą się bronić gorzej, jak dojdzie do ataku z dwóch stron. Chyba że tutaj...
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
O tak, dokładnie dojdzie do tego, że Horda zacznie zajmować terytoria i miejmy, miejmy nadzieję, że ruszy na południe w, kielu, w kierunku Renda Blackhanda, bo w sumie nie widzę, żeby tutaj był... O, dokładnie, przepraszam. Wszystko, co się dzieje, dzieje się w Outlandzie, e, w, e, w Drenorze.
Zaatakowali wroga. Czeszczą nasz święty gaj.
Tam jednostki właśnie Dark Hordy, które prowadzi Glory, przejęły kontrolę nad jednym z punktów należących do Illidari.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Będą tak powoli robić w kierunku całego Outlandu. A później będą ruszali w kierunku południowych części e, Eastern Kingdoms.
Bezczeszczą nasz święty gaj. Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Do, jedno szczęście to takie, że teraz wojska Hordy idą właśnie na Dark Horde, tam będą mogli ze sobą walczyć. E, natomiast Krasnoludy będą miały łatwiejszą walkę z tutaj z jednostkami Dragonmaw Clanu. A co u naszych elfów? No tutaj się tłuką.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Tuką, tuką, tuką. Mardan Holy Keep standardowo został zajęty przez y, Plagę. Coś innego mogą robić. Oni będą tutaj dążyć do zajęcia wszystkich tutaj terenów.
Zwycięstwo jest blisko. Pustkowie będzie moje.
The leader has laid the siege of temple.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
O! Dragonmaw Clan dołączył Grula do swojej armii, więc prawdopodobnie będą dążyć w kierunku e, Black Dragonfly, coś tam. Tego, co było w poprzednim odcinku.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
To jest najgorsze, bo chciałem po poglądać, co tu się dzieje. O, właśnie. Niby wszystko widać, a jednak nie widać jednostki w e, Forsakenów, którymi właśnie kozaczy się... God kozak. E, Kazak, przepraszam. Wow! Jeszcze bardziej mi cofnęło mapkę. To jest cudne, to jest zajebiste. Podoba mi się. Nie wiem, jakim cudem to zrobiłem, ale się cofnęła.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Naprawdę, kurde, nie wiem, jakim cudem to się stało, ale teraz widzę o wiele, wiele więcej i to jest coś, na co prawdopodobnie, kurde, zawsze czekałem.
No niedługo ruszą w kierunku Gilneas. Gilneas nie zostało przez nikogo zajęte, więc Dalaran prawdopodobnie będzie udawał się w kierunku nowego Dalaranu.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Zajmując go tak dokładnie. Nowe Dalaran zostało przejęte i niestety ruszają w kierunku Valkyrionu. Forsaken będzie musiał się albo cofnąć, jeżeli nie chce go stracić, albo... W sumie nie wiem.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Może bardzo szybko doprowadzą do tego, żeby stać się towarzyszem e, ze strony Plagi. Ale chyba wolą póki co pozajmować tereny e, pozostałości z Dalaranu.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
E, Dwarf fuck off.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Bo patrzcie, Krasnolud bardzo ładnie wykorzystał moment, w którym atakował, Horda atakowała Dark Hordę i ruszył w, kier w kierunku Kargath.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
I zajmuje go powoli. Jednostki tutaj znajdujące się prawdopodobnie będą się wycofywać albo w kierunku e, Nelthariona, tam daleko na...
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
A nie, przepraszam, oni chyba się gdzieś tutaj wycofują, tutaj do swoich towarzyszy, a jak nie, to...
Bezczeszczą nasz święty gaj.
A nie, przepraszam. To nie te, to nie te terytorium.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Oni stąd te, teleportują się gdzieś tutaj, dokładnie. I tutaj będą się przegrupowywać. Natomiast co robią pozostałe jednostki znajdujące się tutaj? One prawdopodobnie ruszą dalej zabijać Dragonmaw Clan. Fu, przepraszam, Dark Horde.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Eee, tutaj Legion coś tam płacze, narzeka, że o, on już nic nie ma.
Zaatakowali wroga.
Who gives that idea? Fuck, I should have been around. Blablabla. No dobra, no, przykro mi. Coś ci nie poszło jak kurtyzanie w deszczu, natomiast Menethil's Harbor został zajęty przez Dragonmaw Clan.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Co się dzieje tutaj? Prawdopodobnie też coś tu się dzieje. House of Barrow, czyli Skullman zostało zaatakowane przez Silverhand. Czy ono zostanie zajęte? Prawdopodobnie tak, chociaż na jego miejscu bym wycofał te jednostki, które by mogły walczyć w Tyrshend, bo zaraz Tyrshend zostanie bardzo mocno zaatakowane.
Bezczeszczą nasz święty gaj. Zaatakowali wroga.
Na szczęście tutaj patrzę, że jednostki znajdujące się w Tyrshend mają naprawdę dużo, dużo wojska. Powinni sobie bez problemu poradzić, tym bardziej, że e, mają tą aurę, lecze, le, aurę leczenia. Tutaj mamy Lights, e, Lights Hope Chapel.
Głupcze, zawiodłeś mnie.
Chapel?
Nie wykonałeś mego polecenia. Nie zniszczyłeś tronu mrozu i próbujesz się ukryć w tym zapomnianym miejscu? Miałem cię za sprytniejszego, Illidanie.
Kiliadę, to tylko chwilowe opóźnienie. Wzmacniałem me siły. Król Lich zostanie zniszczony. Przysięgam.
Twoi słudzy dają pewną nadzieję. Dam ci ostatnią szansę, Illidanie. Zniszcz tron mrozu lub staw czoła memu wiecznemu gniewowi.
No troszeczkę słabo, bo e, Illidari przeszły na Fel Elves, przyjęły pakt z Płonącym Legionem. Pewnie dlatego, że Dark Horda bardzo mocno napierała i traciła jednostki, wszystko tutaj.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Natomiast to, co widzimy, to to, że Neltharion wraz z Ghostem ruszyli w kierunku Tyrskent i tutaj się dzieje naprawdę sroga walka, sroga batalia, którą chyba troszeczkę zwolnię, żebyście wy, moi drodzy, mogli zobaczyć. Jedna z pierwszych wieżyczek została zniszczona, teraz muszą się i wozy mięsa skupić na drugiej wieżyczce, ona też robi spore obrażenia.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
One są naprawdę wkurzające na dłuższą metę. Tutaj wozy y, obsydianowe posągi powinny zająć się leczeniem, no i to w bardzo sporych ilościach.
Wojownicy zaatakowali wroga.
Może to się okazać bardzo, bardzo przydatne w tej jakże ciężkiej walce. Chociaż nie jestem pewien, czy one tak mogą to teraz robić, bo w sumie nie widzę, żeby robiły jakiekolwiek akcje, oprócz tego, że zamieniają się tutaj w
Wybiła więc nasza godzina. Słyszysz mnie, Arthasie?
Wojownicy zaatakowali wroga.
latające kultatrzony, które naparzają wszystko, co się rusza e, w drugiej, czy też nawet w trzeciej linii.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Ale z tego, co widzę, to tutaj jednostki walczące wręcz już naprawdę bardzo, bardzo upadają i tutaj dojście do Tyrskent nie powinno stanowić dużego problemu.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Tym bardziej, że Aleksandros Mograine właśnie upadł i Scarlet Crusade zostało zaprz- zawiązane.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Już nie ma Silverhandu, już jest Scarlet Crusade, którzy będą chcieli walczyć z nieumarłymi i doprowadzić do ich całkowitego zniszczenia.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Mój ty smutku, jest dopiero jedenasta minuta w grze, trzynasta minuta w nagrywaniu, a tutaj już tyle się dzieje.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Bo jednocześnie tutaj jest jedna wielka batalia, której, no, którą warto by było pokazać. Niestety to się dzieje wszystko zbyt szybko. W jednym momencie są tak srogie walki, którymi trudno nie, których trudno nie pokazać.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga. Bezczeszczą nasz święty gaj.
Tutaj akurat jest tylko po prostu przenoszenie jednostek. No ale tutaj dalej Tyrskent jest oblegane. Tutaj nawet Patchwork ruszy do boju. Wielka bestia, która posiada osiem tysięcy dwieście H P-ków.
Zaatakowali wroga.
To jest czasami nie do pokonania. No ale już przyspieszmy. E, tutaj Re- Reynold Mograine, syn Aleksandrosa, który według lore zradził swojego ojca, zabijając, przebijając jego klatkę piersiową jego własnym Ashbringerem.
Bezczeszczą nasz święty gaj. Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
No ten, ten obecny tutaj Aleksandros Ashbringera nie posiadał, więc niestety lorowo trochę inaczej się to skończyło, bo to zabili go jego oponenci w postaci nieumarłych.
Bezczeszczą nasz święty gaj. Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
A Tyrskent powoli upada. Ja bym zobaczył jeszcze, co tu się dzieje, bo o, Naru, Naru Muru zostaje pokonywany przez jednostki Dark Hordy. Dark Horda się tu rozwija, ale Dark Horda się panoszy. Natomiast jednostki krasnoludów powoli, acz skutecznie zaczynają przejmować bazy, które należały do Hordy.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga. Zginął jaszczurka.
Natomiast z północy Dragon Clan ruszył i będzie chciał zająć tutaj. A dalej nie wiem, <laughs> jak to się nazywa, jak ja jestem głupi.
Będzie chciał przejąć bazę należącą do krasnoludów. Powinien doprowadzić na pierwszej linii jednostki walczące wręcz z tyłu. Powinny być jednostki strzeleckie, chociaż tutaj troszeczkę za blisko są te ci strzelcy. Ci strzelcy są stanowczo za blisko i będą naprawdę ważnym celem do zniszczenia. Natomiast tutaj krasnoludy bym wycelował w te smoki, które latają, które naprawdę potrafią zrobić przesiew w jednostkach yy, krasnoludów.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Szkoda, że Magni w tej części nie ma takiego obszarowego leczenia jak w Azeroth Warsach, gdzie niejednokrotnie ten heal był po prostu przepotężny.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Właśnie widzimy, że tutaj e, raczej dojdzie do sytuacji, w której jednostki krasnoludów będą musiały się wycofywać, o ile, o ile te jednostki znajdujące się na przedzie nie zostaną zaraz wsparte. Kurczę, Magni, pomóż, pomóż, bo przydajesz, przydałbyś się w tym momencie.
Wojownicy zaatakowali wroga. Bezczeszczą nasz święty gaj.
A co się tutaj dzieje? No nie gadajcie, że zaraz Illidana zatopią, a to bym się śmiał. Ja chcę to zobaczyć, ja chcę zobaczyć, kurde, upadek Illidana w postaci utonięcia.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Toniesz! No nie, naprawdę! A, myślałem, że on utonie. Nie, na szczęście tutaj to tak. Na szczęście, nieszczęście. No, krasnoludom udało się wybronić. Teraz powinni mieć naprawdę łatwą drogę w kierunku Dragon Klanu.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Chociaż, chociaż tutaj horda może się szykować. Tak, rzeczywiście szykuje się i będzie chciała doprowadzić do rewanżu na krasnoludach, które zajęły im Kargath.
Nasi wojownicy zaatakowali wroga.
Ale czy do tego dojdzie? Dowiemy się już w następnym odcinku.
Bezczeszczą nasz święty gaj.
Dziękuję, że oglądaliście. Tutaj jeszcze rzucę okiem na... Ojejku. Eee, Abyss. Aha, przepraszam, Acherus, The Ebon Hold. Praktycznie e, to, co pozostało po Scarlet Crusade, zostało przemienione bardzo szybko w Scarlet Onslaught. Tutaj e, baza e, naszego gracza Hellzaka została tutaj stworzona. E, Beiran Westwind również, w, a jako admirał Kultira znajduje się tutaj. Zobaczymy, jak im pójdzie, bo tutaj też widzę troszeczkę budynków pozajmowanych przez e, Scarlet Onslaught. Dobrze, ale o tym w następnych odcinkach.